W momencie, kiedy pojawi się aktualizacja jakiegokolwiek oprogramowania z grupy Multi, w prawym górnym rogu zobaczysz taki pomarańczowy przycisk Jest nowa wersja, zaktualizuj. Kiedy go klikniesz, przejdziesz do strony, gdzie będziesz mieć wymienione wszystkie produkty, które mają licencję na ten adres i zobaczysz, jaka wersja jest aktualnie zainstalowana i jaka jest dostępna. Jeżeli tych produktów jest więcej, oczywiście to po-, pojawią się kolejne linijki i przy każdym z nich będziesz widzieć, czy wymaga to uaktualnienia, czy jest dane oprogramowanie aktualne. W momencie, kiedy widać napis uaktualnij, klikam w to i dzieje się to samo, co działo się w trakcie instalacji, czyli jest ściągana nowsza wersja. Tutaj nawet widać wersja zainstalowana, wersja najnowsza, jest ona pobierana i w stosunku do instalacji jest jedna różnica przy aktualizacji. Ją będzie za chwileczkę widać po pobraniu danych. Jeszcze momencik. O, w tym momencie wykonywanie kopii zapasowej plików. Z wszystkich plików w starej wersji oraz wszystkich dotychczasowych zapisów w bazie danych jest stworzona przed aktualizacją kopia zapasowa na wszelki wypadek, jakby coś w tej aktualizacji się nie powiodło. To jest jedyna różnica: wykonywanie kopii zapasowej plików, wykonywanie kopii zapasowej S Q L, czyli właśnie bazy danych. Następnie wszystko jest instalowane i informowany jesteś, ile zajęła miejsca na dysku kopia zapasowa oraz ile zajmują wszystkie kopie zapasowe, które zostały stworzone do tej pory. Aktualizacja zakończona poprawnie. Można kliknąć w to miejsce, żeby przejść do kopii zapasowych. Od razu przenosisz się do ustawień, do kopii zapasowych, gdzie widać dotychczasowe kopie zapasowe, które były wykonywane. Tutaj akurat jest bardzo mały odstęp między nimi, ponieważ robiłem specjalnie uaktualnienia na potrzeby tego nagrania. Jest stworzona kopia aktu-, y, kopia automatyczna, jedna jest stworzona kopia automatyczna, druga. Przy instalacji tego samego oprogramowania nie ma sensu trzymać dwóch kopii zapasowych, dlatego usuwam w tym momencie tą starszą. Oprogramowanie się pyta, czy jestem pewien tego, co robię. Usuń kopię.
Chwila na odświeżenie strony, na wykonanie zlecenia przez serwer i już jest tylko jedna kopia zapasowa. Mamy zmniejszoną ilość miejsca zajętego na dysku. Natomiast jeżeli chodzi o odświeżenie uprawnień, może się tak zdarzyć, że był do tej pory na tej domenie multiselling na przykład w wersji Basic albo w wersji Standard, a w tym momencie wykupiłeś dodatkowo, żeby to była wersja Professional. Wtedy będzie na przykład właśnie tutaj napisane Standard, a nie Professional. Samo oprogramowanie sprawdza licencję co kilka dni. Natomiast można wymusić w danym momencie sprawdzenie licencji natychmiastowe przez kliknięcie Odśwież uprawnienia. To powoduje wczytanie natychmiast dla danego adresu licencji obowiązujących w danym momencie. Więc jeżeli zmieniła się ta licencja i chcesz ją mieć dostępną natychmiast, musisz wcisnąć Odśwież uprawnienia.